Dzisiejszego spotkania.
No dostaliśmy bombę, no i co? Ale też no jakby to spotkanie nie miało większego znaczenia, my tutaj nie... Oczywiście zwycięstwa są ważne, nie ma się co oszukiwać, natomiast próbowaliśmy jakichś nowych rzeczy, niekoniecznie nam się udało. Zadebiutował Kevin Małkiewicz, uważam, że bardzo udanie, bo pokazał, że ma charakter, trzeba troszeczkę jeszcze popracować i no i zobaczymy, co będzie dalej.
Czyli dzisiejszy mecz to można powiedzieć taki bardziej trochę trening pod w razie czego.
Nie, no nie przesadzajmy, bo nie lekceważymy nigdy w życiu kibiców, także no naprawdę chcieliśmy wygrać, nie udało się, goście się okazali lepsi dzisiaj. Mieliśmy jakiś tam... Znaczy, tor był taki sam dla wszystkich, także nie ma się co tutaj jakby tłumaczyć.
No właśnie, czyli plandeka dzisiaj odegrała jedną z ważniejszych ról?
Nie, nie przesadzajmy, no. Plandeka leżała już od dosyć długi czas. Na torze rzeczywiście została później zdjęta dzisiaj, bo dopiero około 15. Ale nie zwalajmy na plandekę.
Jeśli chodzi o Piotra Pawlickiego, widzieliśmy, walczył, starał się, szarpał, ale do końca nie jeszcze tak do końca z niezaleczoną kontuzją.
Tak.
Jak u niego wygląda ta sprawa?
Nie, no Piotrek się naprawdę bardzo mocno rehabilitował i wrócił do zespołu bardzo szybko, także wielkie, wielkie słowo uznania dla Piotra, bo no, odwalił kawał roboty i to naprawdę, naprawdę ciężko pracował. I cieszymy się bardzo z jego powrotu.
Czy już trener myśli na temat niedzielnego spotkania, jak to wszystko rozplanować z Unią Leszno?
Myślę już od dawna. Po prostu musimy tam pojechać i pokazać wszystko to, co najlepsze, bo ostatnio no, w Lesznie jakoś ten mecz nam się nie ułożył. Mam nadzieję, że wyciągniemy dobre wnioski z tamtego spotkania, no i walczymy.
Dobrze, ale z biegu na bieg jakby chyba brakowało ci tej prędkości. Czy też tak uważasz?
Zdecydowanie. Początek bardzo dobry. Po dwóch biegach coś zaczęło się dziać z pierwszym silnikiem. Po prostu myślałem, że w trzecim biegu źle dobraliśmy przełożenie, ale w czwartym biegu ten motocykl, nie wiem, chyba się zatarł, więc nie wiem, jakoś ciężko mi odjechać całe zawody na satysfakcjonującym sprzęcie.
Na równym poziomie.
Po prostu coś się dzieje i nie potrafię tego wyłapać. Nie wiem o co chodzi.
Czy na przykład bo w ostatnim meczu w Lesznie też końcówkę miałeś dość złą, co by nie mówić,
Tak.
czy uważasz, że to też było wina ostatnio sprzętowa?
Nie wiem, ale tak naprawdę cokolwiek nie robimy w drugiej fazie zawodów, moje motocykle nie chcą jechać. To nie jest pierwszy raz. W Szwecji też parę razy, więc nie wiem, musimy Musimy coś pozmieniać mocno, bo po prostu to, co używamy do tej pory, na razie nie działa.
Startujecie właśnie z Unią Leszno. Jak nastroje w drużynie panują? Czy jesteście zmotywowani do tego, żeby wygrać dwa mecze i jako z pierwszego miejsca w play-offach kontynuować swoją serię?
Nastroje po dzisiaj? Czy
Ogólnie jak panują? Bo dzisiaj to raczej trochę złe mogą być.
nie wiem, jakby ciężko mi to określić w tym momencie. U nas nastroje, czy jest wygrana, czy przegrana, jakoś mocno się nie zmieniają. Jakby jesteśmy dosyć radosną drużyną, ale zdecydowanie lepiej się wygrywa. Widać, że te ostatnie dwa mecze coś tam pogubiliśmy i musimy jak najszybciej to wyeliminować i wrócić do zdecydowanie lepszej dyspozycji, bo chyba dzisiaj wszyscy gdzieś tam błądzili.
A po tym ostatnim meczu w Lesznie przegranym, myślisz, że zabrakło na pewno tego Piotrka Pawlickiego i to dużo jakby mogło dać w tej porażce?
To się okaże w momencie, kiedy pojedziemy następnym razem do Leszna w pełnym składzie. No, Piotrek jest znakomitym zawodnikiem, tym bardziej z Leszna, więc na pewno jego obecność by nam tylko i wyłącznie pomogła.
Takie podsumowanie całego spotkania w dzisiejszym wykonaniu pana drużyny.
No, takie zawody były, no bo nie miały takiego znaczenia dla kształtu tabeli, ale niemniej mimo braku Jacka Holdera chcieliśmy troszkę zrewanżować się za tą pierwszą porażkę w rundzie wiosennej w Lublinie i udało się. Fajnie zawodnicy pojechali, pewne pomysły taktyczne wyszły nam i jesteśmy bardzo zadowoleni. Chociaż zdajemy sobie sprawę, że ten tor w ewentualnych playoffach, jeżeli się spotkamy, na pewno będzie wyglądał inaczej niż dzisiaj, no ale cieszymy się, bo drużyna pojechała bardzo równo przede wszystkim. Tam 10, dwóch chyba po 9, 8, tak bardzo, bardzo fajnie.
Czyli takie wzmocnienie mentalne przed zbliżającym się play-offem z Toruniem.
Na pewno po prostu taki mecz pokazuje, że wszędzie można wygrać.
Krótkie podsumowanie całego spotkania, jak i twojego występu dla tygodnika żużlowego, dla ciebie relacji.
To pomimo tego, że nie mieliśmy Jacka, to bardzo dobre dla nas spotkanie, wygraliśmy na trudnym terenie i ja też jestem zadowolony ze swojej jazdy. Po to tu przyjechaliśmy, żeby wygrać, ja też po to przyjechałem, żeby zdobyć punkty, udało się. Przyjemnie się jeździło na torze, więc fajny dzień.
Czy Sparta czymś was zaskoczyła?
Myślę, że przygotowaniem toru trochę, bo był to trochę inny tor. Pola startowe też się mocno różniły, było to czuć. Pierwsze i czwarte miały dużo przewagę, trzecie na przykład było takie, że trudno było znaleźć miejsce do wystartowania. I bardzo twardo było po trasie, czego się też się nie spodziewaliśmy, ale daliśmy radę.
W play-offach trafiacie na Apatora Toruń, tak? Pierwszy mecz na wyjeździe, jakie przewidywania, odczucia?
Jedziemy po zwycięstwo, ja tam wczoraj miałem okazję na 24 startować i na pewno nie będzie taki sam tor, ale połapałem bardziej kąty i myślę, że mamy tam szansę jeszcze wygrać.